Prosiliśmy do tej pory o uwolnienie od czegoś. Przyjmowaliśmy uwolnienie od, a teraz chcemy przejść do ostatniego etapu rekolekcji i prosić do. Prosić o wolność do służby dzisiaj. Mówiąc, Różaniec, stając z Maryją, chcemy przyjąć uwolnienie do służby. W kościele mamy dwie grupy ludzi: dawców i biorców. Większość to to znaczy przychodzę na mszę świętą, oczekuję, żeby wszystko było dobrze na niej, chcę brać wszystko, co jest, wyjść jako zadowolony konsument. Wziąłem. Natomiast dawcą, dawcą jest ten, kto podczas mszy świętej, czy czegokolwiek w kościele, angażuje się, angażuje się, że daje coś od siebie, od siebie w coś jest włączony, i yy, cały, cała służba w kościele związana jest z tym, żeby biorców zmieniać na dawców. Abyśmy w kościele nie byli biorcami, ale dawcami. Każdy z nas. To jest trudne. Trudne dla nas, kapłanów, dlatego że nas nie uczy się tego w seminarium, nie uczy się przeprowadzać ludzi przez taki proces. A na tym polega nowa ewangelizacja. Nowa ewangelizacja jest. U... Z uczynieniem, że zbiorcy ktoś staje się dawcą, że będzie włączony do służby w kościele, będzie dawał od siebie. I nie, że bierze tylko miotłę, to też jest dużo, to też jest coś. Natomiast chodzi o dawanie swojego słowa, swojej inteligencji, umiejętności, szukanie różnych miejsc, gdzie ktoś może się angażować. No i teraz, to jest oczywiście pierwsze zadanie kapłanów, żeby Czynić zbiorców dawców, ale potem z każdego dawcy, żeby czynił kolejnych biorców dawcami. Nas w seminarium uczy się zadawalać konsumentów. To znaczy, żeby ludzie przyszli do kościoła, jak przyjdą do kościoła, to żeby otrzymali wszystko, co chcą otrzymać, wyszli zadowoleni i nie mieli do nikogo pretensji. Czyli zadowolić biorcę. ale to nie jest nowa ewangelizacja. Uwolnienie do służby, którego bardzo potrzebujemy, proś o to, i przyjmuj to od Boga. Jezus tego uczy nieustannie apostołów, chociażby gdy mamy rozmnożenie chleba. Może sam rozmnożyć, ale nie rozmnaża sam. Mógłby sam przymienić wodę w wino, ale posługuje się służącymi. Jezus cały czas włącza do misji. Nie musiałby włączać, ale włącza. Nie jest to wygodniejsze dla Niego. I dajcie, co macie do rozmnożenia chleba. Dajcie, co macie. Nie mamy nic. Macie, dajcie. I, I pokazuje apostołom. A jak oni nie chcą wierzyć, nie chcą w tym uczestniczyć, to rozmnaża i im daje, żeby przekazywali innym. To jest Jezus cały czas czyni zbiorców, dawców. Jezus nas uwalnia, abyśmy stawali się dawcami. Jest, jeśli jesteś biorcą w kościele, proś o uwolnienie do służby, aby być dawcą. Jeśli wiesz, że jesteś dawcą w kościele, że już jesteś zaangażowany, proś Boga, abyś czynił. Kolejnych biorców, dawcami. Nie musisz dawać więcej, ale żeby czynić nowych uczniów, zbiorców, czynić dawców. To, na czym tak bardzo zależało Jezusowi. Oczywiście pierwszymi dawcami w kościele, pierwszymi sługami powinni być kapłani. Czy są? Dużo narzekamy dzisiaj na księży, ale można powiedzieć tyle: masz księży takich, jak się za nich modlisz. Tyle, ile się modlisz za księży, takich spotykasz. Na pewno księża, którzy są pierwszymi sługami, pierwsi mają być w służbie, są bardziej atakowani. Bardziej atakowani przez diabła, ponieważ jakich diabeł chce mieć kapłanów? Chce mieć kapłanów miernych, rytualistów, którzy się bardzo wąsko patrzą, którzy nie znają miłosierdzia, nie znają miłości, którzy są tylko odtąd dotąd, traktują swoją pracę jak zawód. Tego chce diabeł i do tego dąży. I będzie tak atakował, tak przekonywał, żeby. Żaden ksiądz nie czynił kolejnych dawców. Żaden. I są ku temu atakowani. Dlatego księża potrzebują dużo więcej modlitwy. Modlitwy od Was. Potrzebujemy tej modlitwy, żebyśmy nie byli mierni. Potrzebujemy tej modlitwy, żebyśmy w służbie byli gorliwi. Dlatego módlcie się za kapłanów. Módlcie się, aby mieli pomysły, gdzie stwarzać przestrzeń w kościele, aby mogli być nowi dawcy. Ponieważ dzisiaj struktura parafii tak wygląda że tej przestrzeni dla dawców nowych dawców świeckich prawie że nie ma a jak gdzieś się pojawia świecki który chce być dawcą to nie wiadomo co z nim zrobić albo czy on może czy nie może zabraliśmy to miejsce i nowa ewangelizacja którą wołamy jest uwolnieniem do służby aby zbiorców czynić dawców abyśmy my się takimi stawali pan Jezus jak przygotowywał uczniów do bycia dawcami przez całą Ewangelię, to musiał ich popychać, musiał ich motywować. Aż do momentu, kiedy wstąpił na apostołów Duch Święty. Oni mieli Ducha Świętego wcześniej. Mieli go podczas ostatniej wieczerzy, kiedy otrzymali święcenia kapłańskie. Mieli Ducha Świętego, gdy szli, ewangelizowali, uzdrawiali i uwalniali. Ale gdy otrzymali w Dzień Pięćdziesiątnicy Ducha Świętego z taką mocą, to zbiorców, takich uczonych cały czas nadawców, stali się w całości dawcami, w mocy Bożej. A więc proś o Ducha Świętego, wołaj o moc Bożą, aby każdego z nas przenikał. Duchu Święty, stąp na każdego, kto uczestniczy w tych rekolekcjach, namaść swoją mocą, aby dawać. Prośmy o to z Maryją, która najbardziej współpracowała z Duchem Świętym.